Maneczko widzowie. Patrzcie, co tutaj mam. Będziemy je dzisiaj testować. Będziemy je dzisiaj testować. Czekajcie, jakie to są. Czekajcie, jakie to są. Ja też tu jestem, halo, ja też tu jestem, dlatego że tu jeszcze coś zjadłem wczoraj, ja tak jeszcze nawet nie otwieram. Czekajcie chwilę, zaraz chwilę. Jeszcze mam takie o. Jeszcze takie o mam. Jak chcecie takie kupić, jak chcecie takie kupić, no to one są w Leclercu. Wiecie? Coś to one są w Leclercu. Ale fajne to takie chipsy. Fajne te. Będę później wszystko testować. Tylko najpierw muszę zjeść te. Nie te, tylko te muszę wszystkie zjeść. Tylko się zaraz przyjdę, idę jeszcze po telefon zaraz. Tak one się prezentują, tak o. Dobre bardzo. Tutaj. O. Kurde, ale dużo przyprawy. A są takie o. Wiecie, ile to ma kalorii? sto pięćdziesiąt siedem, a to ile ma? sto pięćdziesiąt sześć. Szkoda gadać. A ja, ja też się mam przed siostrą.
To jest. Mama, a mogę dać jej jedno to pisanie?
No tak.
To mogę te takie otwarte i te takie nieotwarte?
Te nieotwarte.
No bo, no bo będzie miała też na połowę.
No dobra.
Okej?
No to obydwie jej daj.
No wiem. I to będą dla niej, okej?
Dobra.
I to będą dla niej, a tamto zielone będzie dla mnie, okej? A mogę teraz też te zielone zjeść? Bo ja teraz nagrywam na YouTube'a.
No dobra.
A pozwalasz mi?
No pozwalam ci.
Dobra, jest zmiana planu, widzowie. Otwieramy teraz te. Kto mi już się jadł? Czekajcie. Patrzcie, jak one wyglądają. Smakują jak takie normalne. Tak on się prezentuje. Może było kija. Taki no jest. Dobra, muszę zjeść wszystkie, jakie teraz otworzyłem. Przepraszam bardzo, co? Widzowie, patrzcie, ile mi się wzięło. Żeby, żeby to miało najwięcej kalorii.
A jednak się widzowie myliłem. sto gramów. Jakieś dwa tysiące sto siedemdziesiąt kali. Nie pamiętam, jak to się nazywa. pięćset dwadzieścia kalorii. Taki niedobry, ale, ale jakoś jem. Tutaj mnie boli. Niewiele chyba takie jak Nikocado awokado. To jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem. Co to mi się pokazało? Le. Co? A tyle mi ich zostało. Jeszcze.
O, zobaczcie na mój brzuch. Każdy sobie na mój brzuch patrzy. No, no, przytyłem trochę. dziesięć lat. Jak będę mieć, czekajcie, to jak będę mieć. A my chyba dostaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie. Czwartym, no czwartym. Z tym czwartym. To gdzieś to tak będzie, czekajcie, to gdzieś to będzie. Yy. Czekajcie. Chodźcie, bo sobie jak takie myszki chciałem sobie przesypać, ale bo nie dam rady. A uprzedziłem. Znowu. Trzy, dwa, jeden.